Dzień dobry, nazywam się Łukasz i zapraszam do zwiedzenia mieszkania. Po wejściu do domu mamy wszechstronne szafy. Tutaj jest zabudowa około 1,5 metra plus 2,5. Wieszaki, szafka wszechstronna, szafka na buty. Przechodzimy. Może zacznijmy od kuchni. Kuchnia, widok. Proszę zobaczyć. Nie ma sąsiadów. Cicha okolica. Kuchnia umeblowana. Okap, kuchenka, bardzo bezpieczna kuchenka gazowa. Sol gazu, zmywarka, kosz modułowy, duża lodówka wysokości 1,75 m, mikrofala, szafki, piekarnik. Są też takie zamykanie do drzwi, żeby dzieci nie wchodziły. Przechodzę do pokoju, który kiedyś był pokojem dla chłopców, już takich szkolniaków, więc widzimy tutaj podwójne biurko. Znajduje się również taka półka wysuwana bądź na klawiaturę, bądź nawet na keyboard. Jedna szafka otwarta na gry, dwie szafki na książki, łóżko piętrowe, bardzo nowoczesne, długości 2 metrów, więc dorosły również może tu spać. Pomieszczenie widne, ogromna szafa narożna, półki na skarpety. Przechodzimy dalej do łazienki. Pralka, toaleta, duża wanna, kaloryfer, półeczka, szafka do zagospodarowania. Przechodzimy dalej. Byliśmy w jednym pokoju, teraz przechodzimy do największego salonu. Meble drewniane, stylowe. To jest witryna ze szkłem. Tu mamy dwie szafki narożne. Stół bardzo długi, można go rozłożyć do 4 metrów, ponieważ nie wszystkie moduły są zamontowane. O tej magicznej szafie opowiem na końcu. Znajduje się też dosyć nowa dwuletnia kanapa, telewizor 40 ileś tam cali, możliwe podłączenie do dekoderu, do telewizji. Kolejne drewniane meble firmy Hoffman.
A to, proszę Państwa, to jest nic innego jak rozkładane łóżko, ponieważ wcześniej zamieszkiwała tutaj rodzina pięcioosobowa. Salon również zagospodarowany jest jako pokój noclegowy, w tym przypadku dla rodziców, czyli dla mnie. Okno z balkonem. Balkon bardzo długo. Tutaj jeszcze nie ma drzew, ale przepraszam, liści, ale te liście się niedługo pojawią. Balkon ma około długości 5 metrów. Bardzo spokojna okolica. I przechodzimy do następnego pokoju. On również był jeszcze po drodze w przedpokoju. Mamy takie bardzo duże szafy w zabudowie. Bardzo dużo półek, miejsce na odkurzacz, ubrania, kurtki. Przechodzimy do pokoju, który wcześniej był pokojem chłopca, już nastolatka. Dwie półki. Tak wygląda druga strona. Jest też witryna wisząca plus komoda na ubrania. Tutaj jest miejsce na łóżko. Jeżeli takie łóżko byłoby potrzebne, również mogę je dostarczyć. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do osobistego obejrzenia. Pozdrawiam.